Na tym etapie nie ma już chyba nikogo, kto nie byłby zaznajomiony z terminem sieć 5G. W końcu jest ona w praktycznie każdym nowym smartfonie, a BTS-y, czyli stacje nadawcze, rosną w miastach jak grzyby po deszczu. Pomimo tego, że przewagi 5G są dosyć dobrze znane, wciąż sporo osób pyta, czy zmiana z LTE jest faktycznie potrzebna. Innymi słowy, co 5G jako technologia jest w stanie wnieść do naszego życia? Jeżeli jesteśmy klientem indywidualnym, no to te przewagi są dosyć jasne. Mamy szybszy internet, większą przepustowość, co oznacza, że więcej osób może w tym samym miejscu połączyć się z siecią bez utraty prędkości, a także niższą latencję, co przekłada się na niższy ping chociażby w grach sieciowych. Wszystkie te zalety jednak kompletnie bledną przy tym, w jaki sposób 5G wykorzystywane jest w biznesie. Przyznam się szczerze, że nie wiedziałem, że tak wiele polskich firm używa dzisiaj realnego, prawdziwego 5G i wykorzystuje tę technologię do rewolucjonizacji tego, w jaki sposób myślimy o współczesnym przemyśle. Jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób 5G można wykorzystać w realnym biznesie, to zapraszam Was na krótką wycieczkę. Udamy się do Orange 5G Lab, zlokalizowanego w miasteczku Orange w Warszawie, gdzie firma na przykładzie realnych wdrożeń pokazuje, w jaki sposób kolejna generacja sieci komórkowych jest w stanie transformować polskie firmy. Zapraszam. Orange 5G Lab to miejsce, w którym firma projektuje i testuje najnowsze rozwiązania oparte właśnie o sieć piątej generacji. Jest to możliwe, ponieważ w tym miejscu działa prawdziwe, pełne 5G na docelowych częstotliwościach, dzięki czemu wszystkie znajdujące się tutaj technologie mogą wykorzystać w pełni potencjał sieci nowej generacji. Dzięki temu specjalistom z Orange udało się opracować kilka naprawdę bardzo ciekawych rzeczy.
Orange 5G Lab to wyjątkowa przestrzeń, która powstała z myślą o naszych klientach i partnerach biznesowych. Chcemy im przybliżyć możliwości najnowszej technologii, pokazać innowacyjne usługi, które, jestem przekonany, pozwolą przyspieszyć automatyzację procesów biznesowych czy proces cyfryzacji polskich firm. Orange 5G Lab to kolejna tego typu placówka w Europie. Podobne miejsca powstały już we Francji, Belgii czy w Rumunii. W Orange 5G Lab prezentujemy wiele innowacyjnych rozwiązań i usług, które wykorzystują łączność 5G. Są to m.in. wirtualna rzeczywistość wspierająca procesy szkoleniowe w firmach produkcyjnych czy logistycznych. To jest rozszerzona rzeczywistość, analityka wideo oparta na sztucznej inteligencji czy roboty mobilne.
Wiele rozwiązań, które firma oferuje swoim klientom, mogliśmy w Orange 5G Lab przetestować na własnej skórze. Dowiedzieliśmy się m.in., dlaczego 5G jest tak ważne w systemie szkolenia przy użyciu wirtualnej rzeczywistości. Jak się okazuje, w wielu miejscach ze względów bezpieczeństwa materiały szkoleniowe nie mogą być przechowywane na urządzeniach, dlatego potrzebny jest system, który zarówno szybko, jak i bezpiecznie będzie w stanie przesłać setki gigabajtów danych, niezależnie od liczby jednocześnie działających headsetów. Jako że praktyka pokazuje skuteczność szkoleń w VR-ze, nie ma się co dziwić, że jest to jedno z popularniejszych rozwiązań, po które klienci biznesowi zgłaszają się do Orange. Bardzo podobnie jest w przypadku rozszerzonej rzeczywistości, jednak tutaj nacisk położony został bardziej na wysoką jakość, szybkość oraz brak opóźnień w przesyłanym obrazie. Dzięki sieci 5G każdy pracownik na swoim urządzeniu, bez względu na to, czy będzie to smartfon, czy na przykład specjalne okulary, będzie mógł w czasie rzeczywistym otrzymać informacje na temat tego, na jaki przedmiot patrzy, bądź też instrukcje, co należy z nim zrobić. To z kolei otwiera drzwi do wielu nowych zastosowań. W Orange 5G Lab dowiedzieliśmy się, w jaki sposób pracownicy terenowi mogą skontaktować się zdalnie z ekspertem, który znajduje się w biurze, oraz przekazać mu obraz ze swoich okularów. Ekspert z kolei może pokazać im, w jaki sposób rozwiązać problematyczną kwestię, nanosząc informacje bezpośrednio na widziany przez nich obraz. Takie narzędzie pozwala nie tylko przyspieszyć pracę, ale też uniknąć wielu kosztownych błędów.
Orange 5G Lab to miejsce, w którym prezentujemy wiele ciekawych i innowacyjnych usług, ale w tym miejscu chcemy także tworzyć, testować i rozwijać nowe usługi, nowe zastosowania technologii 5G. Do tego zapraszamy partnerów biznesowych i startupy, które mają ciekawe pomysły, jak wykorzystać technologię 5G w biznesie.
A pomysłów tych jest naprawdę sporo. Jednym z nich był chociażby samojeżdżący robot Mir, który dzięki sieci 5G jest teraz w stanie poruszać się samodzielnie po terenie naprawdę dużej fabryki bądź magazynu. Zwiększona przepustowość sieci 5G sprawia, że wiele tych robotów może pracować jednocześnie, a dzięki odpowiedniej implementacji nie ma ryzyka, że któryś z nich straci zasięg na terenie zakładu bądź fabryki. Dużą uwagę wzbudzają także oczywiście drony. Te z kolei wykorzystywane są w takich branżach jak leśnictwo, rolnictwo czy logistyka i dzięki sieci 5G są one w stanie wysłać do analizy w czasie rzeczywistym naprawdę niesamowite ilości danych. Takie innowacje pokazują, że 5G w sferze technologii przemysłowej wprowadza prawdziwy, wymierny postęp, a dzięki takim firmom jak Orange już dzisiaj wiele przedsiębiorstw korzysta z zaawansowanych rozwiązań możliwych dzięki sieci piątej generacji.
Technologia 5G jest z powodzeniem wykorzystywana już u wielu naszych klientów, którym uruchomiliśmy sieci kampusowe. Jednym z ciekawszych przykładów wdrożeń jest zastosowanie technologii wirtualnej rzeczywistości w szkoleniu pracowników linii montażowych. U tego samego klienta wdrożone jest inne ciekawe rozwiązanie polegające na zautomatyzowaniu kontroli jakości przy użyciu analityki wideo. Wiele kamer podłączonych do sieci 5G przesyła dane do lokalnego serwera, na którym jest zainstalowane odpowiednie oprogramowanie. Dzięki sztucznej inteligencji system automatycznie rozpoznaje defekty i uszkodzenia i powiadamia o tym osoby odpowiedzialne za proces produkcyjny.
Myślę, że wszystkie pokazane tutaj technologie najlepiej odpowiadają na pytanie, jak wygląda zastosowanie sieci 5G w praktyce. Jeżeli więc jesteś przedsiębiorcą i chcesz, żeby dzięki technologii twoja firma działała jeszcze szybciej i efektywniej, bądź też jesteś startupowcem lub innowatorem i masz pomysł na to, w jaki sposób wykorzystać sieć 5G do rozwoju biznesu, Orange 5G Lab jest miejscem, w które powinieneś się udać. Ode mnie to na dzisiaj już wszystko. Nie zapomnijcie subskrybować kanału AntywebTV i napisać w komentarzu, która z prezentowanych dzisiaj technologii podobała Wam się najbardziej. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten film Wam się podobał, a my widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!